Według starej legendy wampir wstaje z trumny raz w roku, żeby odnaleźć swoją utraconą oblubienicę. Jakież to romantyczne. Rzecz jasna w wampirycznym stylu.
Spójrz na to.
Zdjęcie małego Stefanka przed lustrem? O, kapuję. Stefan nie może być wampirem, ponieważ odbija się w lustrze. Może nie jestem zbyt mocna z wampirologii, ale doskonale znam się na lustrach.
To zdjęcie jest bardzo ważne i myślę, że dzięki niemu nasza zagadka jest już prawie rozwiązana. Teraz musimy tylko capnąć tego wampirka. Szkoda, że nie ma z nami Freda.
Wiesz co? Ładna dziewczyna lepiej to załatwi.
No dobra, spoko, tylko mi nie odfruń. O nie, Fred przyłączył się do gangu wrednych gacków. Jak go teraz rozpoznamy w tym stadzie? Myślisz, że to on? Racja. Ten gacek ma dość muskularne skrzydełka, ale tamten drugi wygląda, jakby wymyślał jakiś plan. Hmm. Ten przyjacielski to Fred. Gacku Fredziu, zaczekaj na nas!
Gdzie on się podziewa? Jestem idealną panną dla wampira.
Owszem, jesteś. Wiesz, na bank już ostrzy sobie na ciebie ząbki.
Velmo, czy sądzisz, że my polujemy na prawdziwego wampira?
Skąd? Oczywiście, że nie.
To po co przytargałaś całe pudło czosnku?
Zawsze dobrze mieć plan awaryjny. To on! No wyłaź tam i pokaż, co potrafisz.
Cześć, Daphne. No to na razie, Daphne.
A!
Daj sieć! Velmo, daj sieć! Fred? Możesz tam wisieć, szczerbulcu! Dzięki, Fred, ocaliłeś mnie.
Właściwie chciałem tylko uciec ze strychu, gdzie mnie zamknięto, ale podziękowania przyjęte.
Co się stało? Gdzie nasz wampirek? Czyżby znowu zwiał?
Nie, wisi na gargulcu.
Wcale nie, musiał spaść. Cóż, chyba już nie potrzebuję tego wianuszka. Chorety, czosnek rzeczywiście jest dobrą bronią na wampiry.
Tak, ten wyblakły zakapior mnie uwięził. Uważaj, Daphne.
Nie martw się, nie uszkodzę mu buźki.
Stefan Fortescue?
No dobra, mamy dowód, że Stefan jest wampirem, ale nie mamy zielonego pojęcia, kto mu pomógł prysnąć z lochu.
Nie mogę się z tym zgodzić. To zdjęcie stanowi dowód. Stefan i wampir wyglądają tak samo, bo to bracia bliźniacy.
No jasne, bo jak inaczej ktoś mógłby być w dwóch miejscach naraz?
Chyba że gość miałby swojego sobowtóra.
A ta metryka urodzenia znaleziona na strychu nie należała do Stefana, lecz do jego brata.
Z kolei na zdjęciu Stefan nie patrzy na swoje odbicie w lustrze, tylko na swego bliźniaka.
W porządku, ale ja nadal nie kumam, czemu uwzięli się na naszą kapelę.
Chcieli wszystkich wykurzyć z zamku i doprowadzić Owena do ruiny.
I wyssalibyśmy go z forsy, gdyby nie wy, wścibskie smyki.
Witajcie, kochani. Na szczęście znaleźliśmy już Fredzia Gacka. O, siemasz, Fred. Chwileczkę. Jeśli to jest Fred, no to kto siedzi na moim ramieniu? A?